Muzyczna Terapia w studiu Radia Pałacc witają Was muzy, czyli Diana i...
Emilka, hej.
A dzisiejszym tematem naszej rozmowy będą Juwenalia oraz przy okazji sądzę, że porozmawiamy o polskiej scenie muzycznej.
Dokładnie. Juwenalia już e, właściwie dobiegają powoli końca.
Tak.
Już większość e, wydarzeń, e, wydaje mi się, że były już w minionym tygodniu.
Tak, weekend.
Tak, tak, dokładnie. Jeśli jeszcze, e, tak jak ja, nie gościliście na żadnym koncercie, to jeszcze mimo wszystko macie możliwość.
Tak, szykują się jeszcze dwa dość duże eventy, o których warto powiedzieć.
Tak, dokładnie. E, na pewno na Agrykoli e, będą w ten weekend?
Tak.
Dobrze mówię?
Następny weekend będą.
Okej. <laughs> E,
Następny weekend dwudziesty piąty.
tak, zapraszamy Was bardzo serdecznie. Będzie między innymi pani Kasia Nosowska.
I TheDumplings.
Dokładnie, więc zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie.
Mhm. Będą też jeszcze Juwenalia S G G W, gdzie możemy spotkać takich artystów jak Plan B, jak Martyna Majda oraz KrzysztofKrawczyk, co będzie dosyć ciekawym gościem według mnie, ponieważ e, nie wiem, czy byłaś na Juwenaliach zeszłorocznych Politechniki Warszawskiej, ale Krawczyk zebrał niesamowitą ilość, tak, studentów.
Mm, Krzysztof Krawczyk, okej. Tak, rzeczywiście. Ja już zapomniałam o zeszłym roku, ale rzeczywiście masz rację.
Prawdziwe show to było, naprawdę. I sama byłam w szoku, bo kiedy myślę o Krawczyku, myślę tak raczej takim spokojnym tańcowaniu w barach, a tutaj naprawdę ludzie oszaleli.
Nie, nie, nie. Krzysiu Krawczyk daje czadu. Także y, teraz też pewnie będzie równie ciekawie.
Dokładnie tak. Mhm. Według mnie też w tym roku, tak jak poprzednim, line-up na S G H w ogóle nie zawiódł. E, rok temu był xxanaxx oraz Plan B. W tym roku za to byli Flirtini na przykład oraz na sam koniec wystąpił raz Mentalizm, czyli jeden z dosyć fajniejszych, ciekawszych teamów hip-hopowych, tak.
Mhm. Tak, ostatnio y, takie dosyć głośne y, nazwy.
Tak, i byli świetni i co jest bardzo ciekawe właśnie w Juwenaliach S G H, że wzorują się troszeczkę na e, styl tak naprawdę już takich festiwalów troszeczkę muzycznych, bo mają swoich sponsorów, swoją strefę do jedzenia, mają dwie różne sceny i nawet dzień przed, e, lub nawet chyba troszeczkę wcześniej, e, przed samym wydarzeniem dają rozpiskę, gdyby gdzie masz iść, e, kto kiedy występuje. To jest naprawdę fajne, bo na przykład jeśli chodzi o Juwenalia na U W, to pierwszego, pi-, pierwszego dnia e, w piątek występowali na przykład Zeus oraz Dwa Sławy i to były występy za darmo.
Mhm.
Lecz niestety jeśli chodzi o następny dzień, sobotę, kiedy miały grać Strachy na Lachy, Happy Sad, czyli naprawdę taka fajna, klasyczna, tak, tak.
Takie klasyczne zespoły y, juwenaliowe.
E, niestety okazało się, że na to były bilety.
I te bilety były od czterdziestu do pięćdziesięciu złotych, zależnie kiedy je kupowałeś.
Mhm.
No i w momencie, kiedy już większość ludzi dopiero orientowało się, że o, nadchodzi dzień występu, już były wykupione. Więc trochę szkoda, że gdyby tutaj e, ta informacja też nie była od razu widoczna gdzieś.
Mhm, czyli trochę od takiej marketingowej strony było słabiej, okej.
Tak, że marketingowa strona troszkę tutaj zawiodła. E, a szkoda, bo naprawdę też Juwenalia na U W są o tyle fajnym doświadczeniem, że naprawdę tam bardzo, bardzo ciekawi są artyści.
Tak, zawsze jest bardzo fajna atmosfera. Wydaje mi się, że to są jedne z najfajniejszych w ogóle juwenaliów, jakie mamy w Warszawie.
Mhm, prowadzący bardzo fajni. Tak, i angażują też fajnie studentów swoich z U W. Chyba najfajniej z, ze wszystkich uczelni, bo na przykład w tym roku właśnie przed występami artystów y, były puszczane na Telebimie e, filmy studentów, które nakręcali jako taką właśnie specjalną zapowiedź, taką coś w stylu jak Eurowizja też mi się wydaje, że właśnie przed każdym jak gdyby filmikiem jest taka krótka zapowiedź.
Tak, to jest bardzo fajne. Mhm. Takie wizytówki, coś takiego.
Tak! I to było super, że to jak gdyby wkręcili właśnie studenci, też studenci prowadzą to wydarzenie, co też jest bardzo fajną praktyką też, bo w większości to są studenci z dziennikarstwa albo z e, samorządu.
Mhm. Tak. Ale też bardzo fajnie, fajne jest to, to co już właściwie wspomniałaś, że z roku na rok e, coraz większą, większą popularnością się cieszą te juwenalia i też wydaje mi się, że to jest kwestia właśnie jakości i tego, jak ten poziom z roku na rok jest coraz wyższy.
Tak, bo są za darmo, a fajni artyści. Mhm. Tak, bo to jest promocja też naprawdę bardzo duża.
Dokładnie, tak.
Pokazuje też, ile gdyby, na ile studenci mogą być to zaangażowani i to jest naprawdę fajna sprawa do C V, zwłaszcza jeśli chodzi o e, te juwenale, które mają miejsce na przykład na Agrykoli, właśnie też z U W, bo dobrze wiem, że e, kampus e, robi dla swojego radia tam wywiady z artystami po prostu na backstage'u i to jest uważam coś bardzo fajnego, bo właśnie ci studenci dziennikarstwa, nie tylko, którzy biorą udział w tym radiu, mają możliwość potem zrobienia takich pierwszych swoich profesjonalnych wywiadów.
Mhm. Tak. Dokładnie, to jest świetne doświadczenie.
Dokładnie tak. To jest świetna, e, świetna sprawa. Ale teraz na chwilę, gdyby już nie o samym wydarzeniu, tylko po prostu też o scenie właśnie muzyki w Polsce, bo mam wrażenie, że przez ostatnie lata ona naprawdę jak gdyby nabrała tempa i różnorodność powstała naprawdę ogromna.
Mhm. Tak, zdecydowanie.
Więc mam wrażenie, że teraz jak się idzie jakikolwiek student e, na jakiekolwiek juwenalia, to zawsze będzie mógł znaleźć tą swoją niszę, ten, tych swoich artystów, których e, słucha.
Mhm. Z jednej strony to też jest kwestia tego, że organizatorzy po prostu słuchają studentów i e, wiedzą dokładnie czego, jakie są oczekiwania, tak?
Mhm. Mhm.
Ale to też jest, tak jak mówisz, właśnie kwestia tej e, polskiej sceny muzycznej, bo ona się ciągle zmienia w ostatnich latach coraz dynamiczniej i też z roku na rok po- pojawiają się coraz ciekawsze nazwiska.
Mhm. Dokładnie.
Tak.
Tak, przez, wydaje mi się, że przez ostatnie jakieś, nie wiem, piętnaście lat to się diametralnie zmieniło w Polsce, bo jeszcze piętnaście lat temu wydaje mi się, że mieliśmy taki trochę zastój w muzyce, ale wraz z pojawieniem się TheDumplings czy Mikromusic, tego typu zespołów, naprawdę ta polska scena muzyczna nabrała tempa.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
I teraz możemy właśnie też tymi juwenaliami promować nowe, młode zespoły, które są bardzo ciekawe.
Dokładnie tak. Na przykład też pamiętam, że jednym z takich e, zespołów e, twórców muzycznych był xxanaxx, mi się wydaje, to też gdzieś tam podwyższył gdyby level Flirtini, właśnie tego typu arty...
Mhm, tak, to prawda.
Tak.
Flirtini to tak, takie nowe właściwie.
Tak, bardzo fajne i gdyby oni też są bardzo otwarci na różne gdyby współpracę z innymi artystami właśnie, żeby też e, powiększyć jak gdyby możliwości swoje muzyczne, rozwijać się i to jest bardzo ciekawe.
E, mhm. Mhm, tak.
Powiedz mi, czy masz takich artystów, którzy naprawdę uważasz, że są godni polecenia, ale są jeszcze tak mniej na przykład docenieni albo mniej zauważani, a warto o nich wspomnieć. Właśnie może Juwenalia będą za rok takimi drzwiami dla nich właśnie, żeby zdobyć słuchaczy.
Mm. Dla mnie, znaczy już na pewno Rosalie ma słuchaczy, ale to jest nadal świeże nazwisko w Polsce.
<laughs> Tak.
Uważam, że jest absolutnie godna właśnie tej, tego zainteresowania ze strony studentów.
Mhm.
Jest niesamowitą artystką, która też właśnie, tak jak mówisz, znalazła swoją niszę, ponieważ ona śpiewa trochę w klimatach R and B, śpiewa w większości po polsku, co jest dosyć niespotykane, przynajmniej w Polsce.
Tak. Mhm.
Wydaje mi się, że żaden z popularnych takich nazwisk tego nie robi, więc zdecydowanie tak.
Tak, że to jest takie troszkę bardziej, prawda, na anglojęzyczne, a czasami zapominamy, że to, co nasze, też może być bardzo piękne.
Tak. Tak samo należy mi się wydaje wspomnieć o tych artystach, którzy już y, od kilku lat są na polskiej scenie muzycznej, ale y, są o tyle wyjątkowi, że zaczynali w internecie. Więc to jest tak jakby taka nasza <laughs> domena, tak, że wszystko robimy w internecie, y, więc nazwiska takie jak Saszan czy Dawid Kwiatkowski, oni rzeczywiście stawiali swoje pierwsze kroki w internecie, najpierw zyskali fanów, dopiero później zaczęli swoją taką już prawdziwą, profesjonalną przygodę z muzyką.
Mhm. Tak. Mhm. To prawda.
Zarówno Saszan, jak i Dawid niedawno wydali swoje płyty i widać też to, jak się rozwijają, że dla nich kiedyś to była zajawka, a teraz już zyskali bagaż doświadczeń, wiedzy.
Mhm. Możliwości też.
Tak, dokładnie. I wydaje mi się, że w świetny sposób to wykorzystują. Już nie, wiadomo, nie trzeba ich lubić, tak?
Mhm.
I to jest kwestia gustu, ale trzeba przyznać, że naprawdę robią dobrą robotę i idą w dobrym kierunku.
Tak, ja chciałam poruszyć taki jeden zespół o nazwie Coals. Oni e, są według mnie dosyć nowością na rynku polskim, ponieważ naprawdę ich muzyka, i jak ją słucham, mam wrażenie, że jest nawet pewnego rodzaju artystyczny happening, że każdy konkretny ich utwór ma konkretny swój klimat, który jest gdzieś zawieszony naprawdę między rzeczywistością a chmurami, że tam jak gdyby każdy dźwięk, E, każdy te, te, tekst piosenki w ogóle jest pozbawiony swojego znaczenia i to jest coś takiego, że ten tekst muzyki, tekst piosenki jest wręcz melodią sam sobie.
Mm, tak. Mhm. Tak.
Oni naprawdę potrafią bajnie bawić się tekstem, co jest bardzo wyjątkowe, czego w sumie czasami właśnie brakuje właśnie na scenie polskiej, że właśnie, tak jak sama mówiłaś, że to jest taka moda, żeby iść w kierunku anglojęzycznych tekstów.
Mhm, tak, coś w tym jest, masz rację.
Na przykład Margaret według mnie to wypromowała najmocniej.
Mhm. Tak, ale też dobrze to robi, trzeba przyznać, jej, jej to wychodzi.
No tak, ona ma dobry akcent i trzeba jej przyznać, że naprawdę faktycznie wychodzi tutaj zgrabnie. Nie, nie przyznam, że nie każdemu artyście to wychodzi tak, tak zgrabnie jak jej, ale tak, ona naprawdę ma do tego y, dar.
Jasne.
Lecz naprawdę brakowało mi takiej fajnej po prostu mm, polskich tekstów w piosenkach.
Mhm.
Tak jak kiedyś właśnie, właśnie robił Happy Sad na przykład. Po prostu to jest przyjemność po prostu też słuchać tego.
Tak. Myślę, że też jest to kwestia tego, jak trudno się pisze po polsku, bo jednak po angielsku przejdzie wszystko.
Mhm.
Nawet jakbyśmy chcieli nagrać piosenkę, nie wiem, o malowaniu ścian albo o piciu kawy, to ona może stać się hitem i być interpretowana w jakiś taki bardzo podniosły sposób, a po polsku no bardzo łatwo o tą przesadę i o jakiś kicz w ogóle, nie tylko w tekście, ale też mi się wydaje w muzyce.
Tak. Bo jest bardzo liryczny. Mhm. Tak.
Ale nasz język jest bardzo piękny, jest bardzo wdzięczny, moim zdaniem, do tworzenia.
Tak. Bardzo obrazowy też. Mamy duż, dużo słów, które warto korzystać, które warto szukać.
Tak. Tak, także wystarczy ćwiczyć i mieć jakiś pomysł na, na wykorzystanie tego języka, żeby odnieść sukces.
Właśnie. Mhm.
A tak jak właśnie wspominałaś o Coals, to yy, zgadzam się w stu procentach o tym, co, o czym mówiłaś właśnie o nich i yy, cieszę się, że taki zespół powstał, że oni w ogóle są bardzo młodzi, tak, to są bardzo młodzi ludzie, a mają tak przemyślane to wszystko od początku do końca, to jest...
Tak. Tak bardzo słucham ich, to teraz mam takie trochę wspomnienia z początku TheDumplings, właśnie, że oni też gdyby od razu mieli pomysł na siebie i o to chodzi.
Mhm, tak! Oni też mi się kojarzą z TheDumplings, dokładnie.
Zanak w sumie e, też miał podobnie. Jedyny fakt jest taki, że w pewnym momencie też Klaudia Szafrańska trochę uległa tej takiej e, modzie właśnie, że anglojęzyczne piosenki zaczęła tworzyć. I jak gdyby okej, choć przyznaję, że czasami mam też coś takiego, że kiedy polscy artyści zaczynają śpiewać anglojęzyczną piosenkę, mają taki moment, że bardziej skupiają się na tym, żeby nie zrobić żadnego błędu śpiewając, że gdzieś ta melodyjność ich głosu znika i już gdyby słyszysz ten głos, ale nie jest taki rozpoznawalny.
Mhm. Tak. Wydaje mi się, że też ich właściwie taka osobowość sceniczna się zmienia.
Tak, bo jest takie skupienie, proszę, żeby nie pomylić tekstu, <laughs> żeby nie pomylić tekstu.
Możliwe, nie wiem, nie wiem z czego to wynika, może rzeczywiście z tej obawy przed pomyłką, ale coś w tym jest, że artyści, którzy zazwyczaj śpiewają po polsku, kiedy próbują stworzyć coś w języku angielskim, y, zmieniają się y, na scenie i Czegoś brakuje.
<laughs> To jest wyjątkowe.
Wydaje mi się, że wtedy czegoś w nich brakuje, nie są tacy wyluzowani.
Mhm.
I wydaje mi się, że w Margaret to widać, że ona po prostu już od dawna tworzy po angielsku, dobrze się w tym czuje.
Tak, właśnie. Dobrze się w tym czuć, właśnie trzeba tworzyć to.
Tak, i widać, że jej zależy na tym też, żeby nie zamykać się na polskim rynku muzycznym, ale też trochę pokazać się za granicą.
Mhm.
I to jest bardzo dobre, bo jednak powinniśmy się chwalić polską muzyką. Wydaje mi się, że w tym momencie mamy czym się pochwalić.
Tak. Mhm.
I warto brać z niej przykład w tym, w tej kwestii właśnie, żeby...
Tak. Mam nadzieję, że Juwenalia też nie będą takie stricte wyłącznie e, właśnie dla studentów, ale też po prostu dla osób też z zagranicy właśnie, dla osób też starszych, młodszych, żeby też po prostu mogły naprawdę fajnie obcować e, z tą polską muzyką i też
Tak, szczególnie, że Juwenalia są bardzo takim wyjątkowym miejscem, wyjątkową przestrzenią.
mhm.
E, to niby jest...
akademicką, prawda?
Tak, właśnie to nie jest do końca taki festiwal muzyczny, e, tylko jest zupełnie inna atmosfera. Też e, bardzo, bardzo wyjątkowa i warto odwiedzać Juwenalia.
Tak, dlatego zachęcam naszych słuchaczy, żeby odwiedzili e, ostatnie już e, z punktów właśnie Juwenali i też dla większej otwartości, ciekawości polskiej sceny muzycznej. Do usłyszenia i dziękujemy pięknie za audycję.
Dokładnie tak. Cześć.